Słuchajcie, krótka wstawka, jedna ważna informacja. Zaczynamy finały WCI już w ten weekend, więc wpadajcie rano, będziecie mieć szansę na zgarnięcie w 2 dni dość sporej ilości dropów. Drużyny są tutaj wymienione, mamy dwie europejskie drużyny, dwie polskie drużyny, o czym warto podkreślić, mamy dwie drużyny z Ameryki, no i później jeszcze zostaje Azja. Dropy, tak jak widzicie na załączonym obrazku, 23.11 i 24 do zgarnięcia. Dużo tego będzie, jeżeli chodzi o same dropy, przede wszystkim Type 59 w nowej odsłonie, w tej, której widzieliście u mnie na kanale niedawno, także jeżeli chcecie zgarnąć fanty i mieć szansę wylosowania tego czołgu, no to wpadajcie. Startujemy już w godzinach porannych, każdego dnia, czyli sobota i niedziela, widzimy się o 5 rano na Twitchu. Dlatego zachęcam, ale dropy na spokojnie, nawet jak się obudzicie o godzinie 9, to raczej będziecie mieć szansę, żeby je też zgarnąć. Kolejną rzeczą są wyprzedaże z Czarnego Piątku. Słuchajcie, każdego dnia będzie oferta od Wargamingu wrzucana na jakieś czołgi. Ja nagram te czołgi wszystkie jutro, więc na spokojnie będziecie wiedzieć, czym i jak grać. Niestety dzisiaj już tego nie zdążę, no ale mamy tak, pierwszego dnia Rewkę, mamy T34-3, Ziemniaka, no i obiekt 752. Obiekt 752 jest mega ciekawą maszyną, ale cała reszta moim zdaniem nie ma większego sensu, tutaj już wam z góry mówię. Dodatkowo będą też misje na Dzień Dziękczynienia i jeszcze kamuflaże 27 do 29 do zgarnięcia u mnie na Twitchu, więc zapraszam serdecznie i dodatkowo zobaczcie kolejne dropy na kamo w piątek. 29-30 widzimy się na Twitchu, wpadajcie po nagrody, bo oprócz tego będzie cała reszta fantów do zgarnięcia za friko. Dzień dobry, witam was bardzo gorąco, bardzo serdecznie. Słuchajcie, w tym odcinku pokażę wam dziewiąte poziomy, które ja personalnie bardzo lubię, którymi świetnie mi się gra i które trzymam w garażu. Oczywiście nie są to wszystkie maszyny, więc żeby was nie zanudzić, zrobię kolejny odcinek i dodam kolejne te dziewiąteczki drzewkowe, przypominam, którymi bardzo, bardzo lubię grać. Oczywiście tutaj byłem też limitowany, więc mogłem wcisnąć 4 więcej. Wydaje mi się, że nie ma sensu, bo ten odcinek mógłby być za długi. Ale zrobimy kolejny, nic się nie martwcie. Postarałem się jakoś to posegregować. Wziąłem jakieś hateki, jakiegoś meda, jakiegoś niszczyciela czołgów, żeby było wiadomo. Każdy z tych maszyn, czy też każda z tych maszyn będzie miała swoje plusy i minusy. Nie ma tutaj żadnych ale co do tego. Jednak gra się nimi moim zdaniem lepiej niż większością czołgów na tym samym poziomie. Mają potencjał do robienia uszkodzeń, są niektóre cięższe do grania, niektóre są nawet mniej popularne, a na pewno taka jedna dziewiątka się tutaj znajdzie, więc zapraszam was na odcinek i napiszcie mi proszę w komentarzu, jakimi wy dziewiątkami gracie. Powiedzmy, że skończyliście całą linię, ale tak wam się dziewiątka spodobała, że ją sobie zatrzymaliście właśnie w garażu. Miłego oglądania. Słuchajcie, moim pierwszym takim najfajniejszym, albo jednym z, tak to nazwijmy, czołgów na dziewiątym poziomie jest definitywnie WZ 1 1 1 4. Dobrze powiedziałem jedynki? Nie wiem. Dziewiątka chatek, dziewiąty chatek drzewkowy, słuchajcie. Ogólnie tutaj będziemy omawiać tylko czołgi drzewkowe, tak jak mówiłem wcześniej, tutaj nie będzie czołgów specjalnych, czołgów premium i tak dalej, i tak dalej. Mamy tylko drzewkowe, coś co do czego każdy ma dostęp. Dlaczego WZ? Dla mnie definitywnie alfa i pena. 490 na bombie, no i mamy 340 penki. <clears throat> Sorry, gardło, wstałem krecik. Okej. Czy ja tutaj mam jakiegoś przeciwnika do tanga? Witam gorąco, pamiętam raz miałem sesję taką chorą tym czołgiem, że to jest absurd. Aj, szkoda. Gdzie oni wszyscy pojechali? 4800 po tam kilkunastu grach, 4700 jakoś tak. To było w ogóle, to raz mi się zdarzyło w moim całym życiu, jak sobie grałem w gierki komputerowe i tym czołgiem. Jakoś tak, bardzo, bardzo dobrą sesję miałem. Życiówka tak zwana, życiówka. Dlaczego? Dlatego, że jeżeli macie dobry matchmaking, to w sumie ten czołg nie odbiega, jeżeli chodzi o działo, od poziomów dziesiątych. Wręcz odwrotnie. Ma nawet lepsze działo niż niektóre z nich. Ale jest jeden problem. Nie mamy takiego pancerza. Nie mamy takiej przeżywalności. Więc wszystko zależy później już tylko i wyłącznie od matchmakingu. No widzicie, no ja tutaj mogę próbować robić czyki-bryki, wygibasy, a i tak, i tak te pestki gdzieś tam będę łapał. Słaby sajdzik, niestety. Nie ma tutaj... Ojejku, jak ty jesteś ustawiony, perełeczko, ale właśnie dla takich pestek dwa strzały, 1036 uszkodzeń już wpadło. Dlatego mówcie co chcecie, ten czołg zawsze dla mnie będzie takim farmerem, będzie taką maszynką do robienia dymka. To jest pierwsza gierka. Nie wiem, jak nam tutaj pójdzie, ogólnie w całym odcinku. A tak jak widzicie, nagrywam to wszystko na żywo, więc jeżeli coś będzie grubo nie tak, no to będzie mi bardzo przykro. Ale jak na razie tuby latają. 2000 zrobione. Narzekać się nie da. AMX 50-120 gdzieś tam zagubiony. I pytanie brzmi, czy powinienem stąd zjechać, uciekać, czy może, znaczy uciekać, puszować. Tego gościa. Ale jakbym dał jeszcze... Łaj, pięknie, tylko szkoda, że kundze.
Był w stanie mi to wkleić. On gra sobie chyba tutaj. Aha. Aha. Okej, okej, kumplu. Ale mnie to wyzerowało. No właśnie, pancerz tego czołgu jest jaki jest. Z tym się zrobić nic nie da. A ja widzę kundzę, więc mu oddam. No ten spocik od tego lighta był dla mnie na pewno zabójczy. Przez to zebrałem dwie tuby. A szkoda. A moim zdaniem szkoda, zobaczcie, no teraz już po tego gościa nie zjadę. Nie zagram sobie na niego tak, jakbym chciał. Tam tak, jakbym mógł, gdybym miał hapeki. Ale może nie wszystko stracone. Sprawdźmy, czy taką maszyną jak ta, nawet grając bez punktów wytrzymałości, da się jeszcze cokolwiek zrobić. Z tego miejsca już raczej bym się nie chciał wychylać. Czy mogę spróbować gdzieś wjechać? Tutaj patrzę i szukam tego. Wiecie co? Chyba niepotrzebnie zjechałem. Jeżeli oni będą grać w tym miejscu, no to ja z heala mógłbym farmić. Ale kto przewidział całą rotację trzech gości naraz? Zostawienie samego Kerna gdzieś tam na placu boju. 3300 zrobione. Ja tam narzekać nie będę. Bo dla mnie liczy się to, że wiem, w jakich sytuacjach ten czołg będzie sobie radził. Wiem, że on i tak, i tak się obroni. Pomimo tego, że źle zagrałem. Ale i tak tragedii nie mam. Lorka, gdzie może być Lorraine? Grom na krótko, Szarfutur w garażu. Nie chciałbym robić tutaj żadnego zagrania w tym momencie, tak? Czyli wolałbym liczyć na to, że moja drużynka coś spotnie. Z przyczyn oczywistych, no nie mam hapeków. Opa. No i co? Sam Kunze i Arta? Już nawet nie Kunze, bo SMV. No to chyba po pana trzeba pojechać. 3800, pomimo tego, że nie było to dobrze zagrane, ale ta alfa na tym czołgu, połączona z tą peną. Ja sobie gram jeszcze tutaj minus 8, więc już tak wiecie, maksymalnie wyżyłowane działko. Czy to dobrze, czy to źle? Zdecydujcie sami, stabilizacja też jest ok. 4300. Mogłoby być lepiej, nie powiem, ale i tak, i tak fan z giereczki. Ta przyjemność, jaką mam, gdy tym gram, no dla mnie topowa maszynka. Pozdrawiam gorąco. Kamerka się nie włączyła, wkleimy zdjęcie. Panowie i panie, zapraszam na zabawę za AMX-em M4. Ale 51, czyli dziewiąteczka. Znowuż jeden z takich czołgów, do których mam duży sentyment. Dlaczego? Dlatego, że grałem nim kiedyś, dawno, dawno temu i zrobiłem nim, słuchajcie, misję na 260 ostatnią, dziewiątką, nie dziesiątką. Zrobiłem nim misję sobie go po prostu ekspiąc, dyszeczkę.
No i wpadło. 7000 uszkodzeń, 7000 odbitego ponad, nawet tam chyba było z 7,5 i sporo, sporo fragów. Więc też na pewno taką maszyną jak ta da się grać. Moim zdaniem jedna z przyjemniejszych dziewiątek, jeżeli chodzi o ciężary w dzisiejszej mecie. Dlaczego? Mamy HP. Ten pancerz nie jest idealny. No, są włazy na wieży, tak? Po których można dostawać tuby. Mamy też te skośne boczki, które nie ułatwiają nam robienie side scrapa, wręcz odwrotnie, tutaj robienie side scrapa jest niemożliwe. Wychylamy się przednią płytą pod kątem. To nie jest czołg do robienia side scrapa, przypominam wszystkim. Więc jeżeli będziecie próbować robić side'a właśnie na tej maszynce, to może się to dla was bardzo źle skończyć. Będziecie tracić zbyt duże ilości HP. Dzień dobry, panie Lisku. Niestety po górnej z rykoszetem. Ale chyba też źle mierzyłem, bo mierzyłem chyba jakoś tak na leniwce zamiast dać po wieży. To niestety nie wchodzi. Nie mam tutaj czasu, żeby sobie stanąć, wymierzyć. Boję się, że dostanę pecha od jakichś snajperów. Widzę, że jest tylko niby jeden edeczek, ale słuchajcie, może tam być coś jeszcze. Jakiś magic, nie wiem. Ziomek, jesteś niepoważny, co ty robisz? <laughs> Za fraga wszystko, tak? Za fraga wszystko. No, nie za bardzo to mądre. No i zobaczcie, no ta mapa charakteryzuje się tym, że guzik jest tutaj do roboty. Więc co ja personalnie w tej rundzie mogę zrobić? No nie za dużo. Mogę sobie podjechać tutaj, skoro widzę, że góry chłopy nie grają. I jakoś spróbować dzięki tym apeczkom fajnie ich pyrkać po wieży. Nie jest to idealna sprawa. Ciekawe, czy tędy... Ostatnio chłop mi tędy zjechał. Chciałbym spróbować, czy faktycznie się da. Nie tracąc zbyt dużo HP. Ale <clears throat> gdy gramy w ten sposób, ta T10 pod takim kątem jest farmiona. Nic zrobić ziomeczek nie może. Jakby pan Tajpik chciał? Dobra, uspokój się, ja tylko chcę na pestkę i tak pestki nie możesz dać. O, widzisz? Musisz się bardziej wychylić, ziomek. O, dokładnie. Nergal? Też nie. Oni tego nie puszczą. Mamy tutaj za dużo czołgów, to po pierwsze. Po drugie, goście nie grają kontroli z bunkra, więc dla nich to jest zła sytuacja. Szkoda, trzeba było dać po górze wieży. Ale liczyłem na to, że gdzieś tam wcisnę w ten silnik. Jednak się nie udało.
Dobra, spróbował 3 razy, no to za którymś pewnie wyjdzie, nie? Takie wychylanko. I teraz się zastanawiam, czy zrotować to tędy i pojechać ich po prostu wyczyścić, ale Type gra górę. No chyba nie za bardzo mi się to opłaca, co? Nie za bardzo mi się to opłaca, tym bardziej, że ten Nergal... Też nie wiem, czy on się będzie cofał, czy on się nie będzie cofał. Ciężko powiedzieć. Och, znowu. Okej. Poleciało po jarzmie, albo po jakimś kątem, pod jakimś kątem dziwnym, że był rykoszet, może na bok wieży. Ciężko mi to stwierdzić w tym momencie. Dobra, tym Nergalem, dawaj. Dzięki. 1 za 1 na hateku nie przeszkadza mi w ogóle. Wiem, że sfarmiłem 2800, tylko gra się kończy, więc co musimy robić? Wciskać 3 razy R i to szybko. Się zagadałem, a właśnie w dzisiejszych czasach jest ten problem, że jest drużynka, jest drużynka, jest drużynka, nagle pół minuty później wszyscy padają, giną i nikogo nie ma. Jednak czołg, zaufajcie mi, dla was personalnie, albo przynajmniej dla większości z was, będzie całkiem przyjemny i fajny do grania. Bezstresowo, łatwo się tym robi uszkodzenia, tylko to nie jest też super taki ciężki, który będzie odbijał wszystkie pechy. Zapamiętajcie to proszę. To nie jest jedna z tych maszyn, które będą tankować obrażenia jak mouse. Tak na tym czołgu to niestety po prostu nie działa. Czy ja dobrze zjeżdżam? Chyba dobrze, co? Nergal. O ty! Co ty tutaj robisz, ziomku? O, ale żeś kurde rozdał te hapsy, szkoda. 3800 zrobione. No tak jak mówię, po jednej giereczce sobie pykniemy, ale czujesz, że grasz fajną maszyną. Czujesz, że nie ciąży ci ten czołg. Więc jeżeli ktoś z was chce się pobawić, albo ma dosyć dziesiątych tierów, albo będzie grindował linię. O, Paweł Jumper! Nie udało się niestety. A ja nawet fraga nie skończę. Za długo tam się zasiedziałem definitywnie. Trzeba było po prostu wjechać i zjechać. Ale nic się nie stało. 3800 jest. Ja zadowolony. Moi drodzy, trzecią maszyną, jaką będę polecał, to Leo PTA. Pomimo tego, że został zbufowany, potem został znerfiony, no to i tak, i tak jakoś fajnie i przyjemnie mi się tym gra. Część z was pewnie by powiedziało, ej, ale gdzie jest E50? No to E50 będzie takim substytutem do Leo PTA, jeżeli chodzi o polecajki. Warto też może spróbować Pattona. Patton w dzisiejszych czasach też jest mega ciekawy, mega interesujący, można się tym dobrze bawić, ale pytanie brzmi, czy będzie wam odpowiadała ta niska penetracja, więc Patton raczej dla osób, które kiedyś nim grały, dla osób, które nie grały właśnie Pattonem w 2015 roku, albo wcześniej, albo później, byłby dobrym, dobrym rozwiązaniem. Dostałem spota, muszę podjechać, ale EBR w garażu i to jest olbrzymi plus. To jest bardzo ważna informacja, że już wynieśliśmy tego lighta na 10. poziomie, dzięki czemu mój EBR-ek będzie mógł sobie jechać, spotować tę całą półeczkę. No a my być może dzięki temu będziemy mogli farmić. Czy są w ogóle jakieś hateki w tej grze? No, tak średnio bym powiedział.
Ja chyba powinienem być tutaj już wymierzony wcześniej, co? Mam takie wrażenie, że niepotrzebnie czekałem na przejazd, skoro i tak, i tak jest tyle hateków. No to kto tam przyjedzie? Cały jeden. No dobra, dwa, bo Tiger Mouse. Super. Obrócona wieża, dajemy pechę. Już gdzieś tam dwie pechy urwaliśmy. Tylko że to są ciągle dwie pechy, mało, chce się więcej. Okej, spocik na EV aby się przydał. Nie ma, no to bijemy jest 7. Tutaj muszę sobie balansować, żeby nie dostać jakiegoś głupiego podświetlenia. Widzicie, jestem na linii. A co on robi? On mierzy, czy co on robi? Nie mam zielonego pojęcia, co on ogarnia. Albo czego nie ogarnia w sumie. Jest 7 czy CS-a? Ja bym chyba dał w CS-a, co? Na blindzie to weszło. Pamiętajcie, że... Nie wiem, czy on jest... A nie, on nie jest awką, po prostu mierzy. Ekstra. No to jak sobie chłoptaś mierzy, to niech sobie mierzy dalej. FV-ek nie ma czasu chyba na HK. Boję się, że może wyparować, więc od razu strzelam za PCR-a. W takich sytuacjach nie ma sensu próbować maksymalizować uszkodzeń. Warto po prostu zrobić pechę, chłop i tak, i tak by do garażu nie wyleciał po tamtym strzale. No a my musimy gonić. Musimy ostro gonić gierkę. Bo już są domykani. Już po 2 minutach, już po tym pierwszym wywaleniu się EBR-a było wiadomo, co się z nimi stanie, jeżeli będą grać bazę. Tutaj już mamy łatwą opcję. Ładujemy haeczki, wjeżdżamy po wafla. Czy go staranować, czy nie, jak myślicie? No ty jesteś szczurek. No niemiłe to było dla mnie. <laughs> No niemiłe to było dla mnie. Ładnego traka mi dał zresztą. Trzeba to uszanować. I dlatego tym czołgiem też możecie sobie grać na podstawowej amunicji. Nie musicie na tym czołgu spamować tym goldem na prawo i lewo. Dlaczego? Dlatego, że mamy 280 pen na podstawie, czyli więcej niż taki na przykład Patton na goldzie. Jest dobrze pod tym względem. Nie ma co ukrywać, tutaj podstawowe ammo robi robotę, więc nawet jak będziecie expić sobie Leoparda, ja bym ten czołg zostawił, sam go sobie zostawiłem. Leo PTA u mnie ciągle jest w garażu, czasami przerzucam różowe modułki na niego, żeby sobie nim zagrać jakąś sesyjkę. Czemu nie? Trzeba grzać, bo gierka, no strasznie szybkie te rundy, przyznaję. Ale blindzika mamy. Ori wyparowało. No, dwa czołgi zostały, Felice już nie. I Kobra też minus, ale 3800 zrobione, może mamy blindzika. Po jednej rundce, po jednej nutce zobaczmy, czego trafiliśmy.
No dostał pechę na tym CS-ie. Gierka, tak jak widzicie, wszyscy zrobili uszkodzenia. Moi drodzy, nie mogłoby się tutaj obyć bez tej majestatycznej maszyny, czyli Halak miał rację, wielki, potężny turtle. Tylko niestety, turtle? Tortoise. Tortoise, tortoise. Wielki, potężny tortoise. Słuchajcie, na tej mapie może być troszkę ciężko ze zrobieniem uszkodzeń, bo często jest tak, że drużynki się po prostu rozjeżdżają na dwa zupełnie osobne krańce. No i wiemy, że to nie jest buraska, że sobie podbijesz 5 kwadratów w kilkanaście sekund. Tutaj już taka wycieczka będzie trwała. No ale zobaczymy, czy coś uda się skubnąć. Jestem bardzo ciekaw, czy w ogóle dojadę do uszkodzeń, czy ktoś tam będzie grał. Nie mam zielonego pojęcia, już widzę jednego HTK jadącego na heala. Co ciekawe, Leo PTA gra w linii 3. Tego to nie przewidziałem. Czy tutaj coś blinduje? Tak mi się wydaje, że coś może blindować. Mam takie dziwne wrażenie, <clears throat> że w dzisiejszych czasach musisz pojechać heala. Jeżeli ty nie pojedziesz heala na tej mapie, to nie zrobisz dymka. Wygląda to dla mnie tragicznie. Dostęp do uszkodzeń jest zerowy. Jeszcze nawet na Mordor nie dojechałem, tam się okazało, że Leo PTA przyjechał na heady. No zupełnie bez sensu chłop zrobił. No ale będę to podciągał w miarę możliwości. Może cokolwiek uda mi się wyrwać. Weźmy sobie HEK. Okej. Chcemy wjechać w SU? Pewnie, że chcemy. Mam Szar Futura po prawej stronie, ale on chyba nie jest mną zainteresowany, co? Szkoda, że nie weszło. Szkoda, że nie weszło. Co my tutaj mamy? T103 na fullu. Widzicie, ja się staram tutaj kątować tym tortem. Staram się tutaj balansować tak, żeby pestek nie dostawać. No w bok te pechy niestety będą tu bić. Tak się zastanawiam, czy w ogóle jest sens zjeżdżać. Jeżeli ja zjadę niżej, no to chłop będzie mieć nade mną dużą przewagę. A tak, jak sobie gram w ten sposób, to być może nie będzie tych pestek trafiał. Może się będzie odbijał. Jeżeli chciałby w ogóle na mnie jeszcze grać. T103 w tym miejscu. Dobrze byłoby dół zdusić, ale nie mogę tego zrobić do momentu, kiedy się tego gościa stąd nie pozbędę. Będzie mógł się wychylać na moście, będzie mógł mnie tyrać w plecy, więc ciągle będzie to dla mnie jakieś ostre zagrożenie. T103 jeszcze żyje, co ciekawe.
Pytanie też brzmi, czy on... A, nie uciekałeś. Nie wiem, ja na jego miejscu już dawno spaliłbym stąd wroty. Dawno już bym stąd uciekł. Ale giereczka nie wygląda wcale tak źle. Mam wrażenie, że muszę stąd odjechać. Muszę stąd odjechać i zacząć sobie kontrować z tej półki bazę. Jeżeli padnie mi tam teamek, no to ciągle będę mógł sfarmić dużo uszkodzeń. Pytanie też brzmi, czy ja na tym przejeździe dostanę tuby, czy nie. 2300 zrobione jak na ten moment. Potencjał w tej grze jeszcze jakiś do zrobienia uszkodzeń jest, więc wciskamy 3 razy R. Czym się charakteryzuje Tortoise? Zarąbistym DPM-em, świetne działo, dobra pena, fajny pancerz do momentu ktoś z was 340 penek na hitach nie strzela. Na to radzę uważać, ale jeżeli są zachowane tutaj jakieś normy grania, to sądzę, że nawet na średnim dystansie ten czołg będzie się dobrze spłacał, czyli będziecie mogli tym robić damage nawet właśnie na dystansie, który nie macie na 5 metrów. Dlatego, że ten czołg ma w miarę celne działo, jeżeli się nie ruszacie jak dzban, tylko wymierzycie pechę na pełnym skupieniu, proszę, tak jak ja tutaj staram się już tych snapów, co w sumie strzelałem, nie strzelać, więc będą to pestunie mierzone. Nie muszą być na maksa, ale chociaż troszkę. Dobrze pechę dał. A ja sobie mogę skorzystać z tego dobrodziejstwa DPM-owego, które mi ten czołg oferuje. Czyli wciskam lewy przycisk myszy i jadę i walcuję wszystko przed sobą. No piękny to jest czołg, no kocham. No i tam zagrałem tym w Hall of Fame 50 bitew, nie wiem ile miałem tam uszkodzeń, ale dość sporo. 4700 i to było też kilka lat temu. Nie wiem nawet, czy te moduły były, chyba tych modułów jeszcze nie było. Dzień dobry, witamy pana gorąco, siemanko. Arta KD, to zupełnie nieistotne. Farmimy sobie tego ziomeczka, wiemy gdzie jest Arta, trzymaj się kumplu, chciałeś dać pesteczkę, no i co? Pierwsza runda, znowuż tutaj na torku i siadło, i siadło, i siadło. Ja ten czołg, mówię, zawsze będę bronić, zawsze go będę uwielbiał, zawsze będę mówił, że to jest dla mnie najlepszy tedek. Słuchając oczywiście pana Halaka, którego gorąco pozdrawiam, chłop wyprzedził metę, wiedział co jest dobre, wiedział co jest niesamowicie mocne, zanim my wszyscy na to wpadliśmy. Więc 4800 zrobione, fajna zabawa takim tortem. Jeżeli lubicie jakiegoś innego TDK, to pewnie macie do tego prawo. Ja wam tutaj pokazuję moje zarąbiste, polecane czołgi na tierze 9. Oczywiście część z nas będzie lubić inne maszynki, ale i tak, i tak daję wam gwarant, Że chociaż jak pogracie którąkolwiek z tych, to któraś wam się powinna spodobać i przypaść do gustu, więc napiszcie mi w komentarzu, którymi czołgami z tych czterech właśnie gracie sobie czasami na dziewiątych tierach. No dobra, zanim się odmelduję, to jeszcze pokażę wam pierwszej klasy, 6 kili, 4800 zrobione. Szału nie było, dupy nie urwało, ale było miło.